Sobie właśnie tutaj dam wam fajny link do nowego, do mojego właśnie serwa, który jest o, e, od jeden kropka dwadzieścia jeden kropka cztery i to jest normalny silnik. I tu nazywa się ekspresowo kropka aternos kropka me. Jak chcecie, dołączajcie. I jeszcze wyłączę jedną rzecz. Białą listę i kraket. Musimy i też dajemy przetrwanie i trudne, bo będziemy, jak ktoś będzie się zespałnił, to będzie fajnie. Bo maksymal to w sumie dam na ponad tysiąc i na ile się da. No i jak chcecie dołączyć, to dołączajcie, bo y, o godzinie osiemnastej dzisiaj odpalam, więc wbijajcie. Wbijajcie. Na serio wbijajcie. Na ekspresowo kropka aternos kropka me. Pa, pa widzowie.